No witam moi drodzy, właśnie zrobiłem zakup, zakupiłem Hondę C R X za dwa i pół tysiąca. Tak to wygląda w tym stanie. Wydech już jej zaprawiłem inny. Zobaczcie sami. Dużo pracy mnie czeka, wnętrze. Wszystko rozwalone. Właśnie będę jej wymieniał hamulce, przeguby. Wszystko. Obserwujcie mnie.
Prawie straciłem. Pamiętam spotkanie dwojga dusz. Stałem przed tobą
Jak widzicie, wszystko zardzewiane.
Życie goniło mnie przed siebie. Nie zrozumiałaś mnie, że kocham tylko ciebie. Tylko ciebie jedną miałem. Z tobą przyszłość planowałem. O co tak, kochanie, walczyłem. Dzisiaj wszystko prawie straciłem.